Witam wszystkich, Andrzej Pasieka pod gruszą, jedenastego września, godzina dziesiąta. Jadę zrobić przegląd, zobaczyć, czy dziewczyny coś nanosiły z tej oto gryki. Zapach tu jest niesamowity i oczywiście pszczół jest też bardzo dużo. O, pasieka znajduje się tam pod lasem. Także myślę, że nie będę musiał chyba zakarmiać, bo dały sobie radę dziewczyny i prawdopodobnie zakarmiły się same. Tak jak powiedziałem wcześniej na tym filmie, mm, przez te głody, chłody, deszcze, co były w zeszłych tygodniach, po prostu nie... Obawiałem się, że braknie im pyłku i pokarmu, bo, bo brako-, zaczynało brakować wszystkiego. Dałem półtora litra, półtora litra dałem syropu i jak zaczęły troszkę nosić ten miód gryczany, już miały w nim po prostu ten pokarm, który podałem, i postanowiłem już zakarmić i leczyć, i to, co one teraz naniosą, to wszystko będzie dla nich. Szkoda, bo może niewykorzystany pożytek, można było to inaczej załatwić, ale powiem Wam, szkoda mi było pszczół po lipie praktycznie, później już tam niewiele co miały co nosić, także zwlekałem, zwlekałem po pół słoiczka, próbowałem to przeciągnąć, w końcu mówię, daję sobie spokój, za dużo pracy, jeżdżenia, żeby przyjeżdżać, dokarmiać, zaglądać, więc postanowiłem zalać, trudno, nie ma co żałować, będą miały dziewczyny z tego korzyść. No troszkę tego jest. Podjedziemy, zobaczymy, jak to w ulach wygląda, ale myślę, że jest dobrze, bo nawet przy domowej pasiece to jest sześć kilometrów, no drogą, ulicą, za tą wieżą ciśnie, nie wiem, czy będzie widać. Troszkę dalej jest pasieka domowa. Pasieka jest tam ta trzecia za lasem, z tamtej strony, kilometr odtąd. Także myślę, że one tu też dolatują, bo czuć nawet przy domowej pasie, przy domowej pasiece, że jest właśnie taki zapach, jaki jest tutaj. W linii prostej to będzie około trzech kilometrów, także może śladowe jakieś tam ilości mogą się pokazać, choć może to też być nawłóć. Dobra, jadę i zobaczę, jak to wygląda w ulach. No i jestem już tutaj z tej strony lasu, byliśmy tam. Powiem Wam, szum niesamowity. Jeszcze dozbieramy sobie kani. Pszczółki latają pięknie. Jeden wielki szum.
Wypadł mi telefon, przepraszam. Chciałem, żebyście słyszeli, jak to wszystko pracuje. Ale jest pszczół. Nie wiem, tego nie będziecie widzieć. Pewnie. No, zobaczymy zaraz w ulach, co tam słychać. Dzisiaj ma padać koło godziny czternastej. Muszę się wyrobić. Przejrzę raz, dwa i zobaczymy. Ale pięknie. Powiem Wam, nie wiem czemu tutaj chyba jest posiana gęściej yy, ta gryka przy ulach niż tam na górce. A z tym rolnikiem, tak jak kiedyś wspominałem, żyje dobrze. Yy, Pyta się, kiedy może pryskać, czy to nie przeszkadza, czy coś tam się ten. Naprawdę gościu jest w porządku. Zawsze wymienimy się. On coś tutaj posadzi w koło. Ja mu zaniosę to, co dziewczyny nazbierają. Także jakiś tam handel wymienny, czy wymiana jakaś. Coś za coś. I tyle. No zobaczymy. Jestem ciekawy, jak to wygląda. Czy pokarm, który przywiozłem, będę musiał, musiał tutaj wlewać, czy po prostu to im zostanie. Tak się zastanawiam jeszcze jedno, czy te ule, bo one są za tym lasem, no kilometr w linii prostej, yy, czy je nie przywieźć i nie postawić tutaj. Tam nie były zakarmiane, tam one sobie radziły na tej nawłoci i gryce, co było. Także tu by miały naprawdę raj, choć kilometr to sobie pewnie dają radę. Jak przejeżdżałem tamtędy drogą, to było właśnie widać, że pszczoły jest tam, gdzieś latają w tamtą stronę, podwyższają lot nad tymi drzewami i lecą tam. Dobra, nie przedłużam, zaglądam. Na razie. Jeszcze tak, zobaczcie, przy ulach jak to wygląda. Przy każdym jednym. Praca, praca, praca.
O, widzę tutaj kolejna kania, czy sowa, jak to woli. Czyli będzie jeszcze obiad. No widzę, że pszczoła już jakaś tam mi lata koło kapelusza. E, tu były płytki rzucone, powiem Wam, w tamtą niedzielę. Od tamtej pory po prostu tutaj nie byłem. E, nie wiem, jaki jest osyp. E, zresztą zdrowe pszczoły, silne pszczoły. Tu jest pusty, tu nic nie ma. Ale to są właśnie te odkłady. Dobra. Nie ma co. Zaglądamy. No i pokażę Wam taki najsłabszy odkładzik. Ta ramka jest powoli zalewana. Te są dwie pełne. No pokażę zresztą, jak to może wygląda. Postawię tylko telefon. I tak. Zaczniemy od ostatniej. O, tył jest zalany. To taka ramka będzie do wycofania. On jak zaleją to na zimę, bo ten odkład jest słaby. Zostanie pewnie wzmocniony jakąś ramką z czerwiem z innej rodziny. I tak, przedostatnia ramka, czyli ósma. Ósma, tak. No jest zalana. Też jest zalana. I to mówię, to jest część tej gryki, pewnie część pokarmu, które dawałem, półtora litra. Muszę wziąć dłuto i, i nawłoć pewnie. To też jest, zobaczcie, pełniutka ramka i zalana. Troszkę pierzgi na dole. Wiecie co, skuszę się, włożę dłuto gryka. Normalnie gryka włożone dłuto i posmakowałem na kropu. To jest miód gryczany. No tu już jest, zaczął się czerw. Nie wiem, tu w środku. Tu na dole coś się wygryza i coś donoszone. Tu jest czerw kryty.
Tu też pszczółki nie jest za wiele, słaba. Albo połączymy coś, albo damy ramkę z jakimś czerwiem z innej rodziny. No i tutaj widzicie, o, jest moja matka znakowana flamastrem. Ale zapach gryki jest. I pierwsza ramka, zobaczcie, że pyłku było tam tak jak było widać na tej jednej ramce. Powiem Wam, że o, jest naniesione trochę pyłku, a praktycznie, praktycznie go nie ma. Bardzo mało tego pyłku jest. Ja tutaj nie będę dzisiaj dawał pokarmu tym pszczołom, tej rodzinie, bo ona po prostu nanosiła sobie gryki, więc zostanie tak jak jest. Czerwiu też nie ma dużo, nie ma pyłku, tego się boję. Także zostawiam tą rodzinę, nie dodajemy nic pokarmu. Dobra, ja to składam, może przy następnej takiej mocniejszej pokażę, jak wygląda słaba i mocniejsza, żeby nie przedłużać. No i tu kolejna rodzinka, troszkę mocniejsza, też pewnie. A dużo pszczoły oczywiście jest w polu. Także zobaczymy, jak to w tej rodzinie wygląda. Usuwamy płytkę. Nie czuć już, wyparowała. W odkładach wszędzie są moje matki z mojej hodowli. No tak, ta ramka miała być taka jaka osłonowa do usunięcia. No ale tu już widać, że z tyłu coś pszczółki doniosły. Spokojne pszczółki, jak na razie. Propolisu jest, tutaj wrzucę kratę. Zobaczcie, praktycznie zalana cała. No ale jak próbuję się w komórce sprawdzić na przykład wyrywkowo tu i tu, to czuć gdzieniegdzie, że jest tu gryki trochę, tu jest cukier podany. Inwert. Czyli dziewiąta ramka zalana cała. Już wcześniej ustawiałem, miesiąc temu może, wycofywałem niektóre ramki, które miały, no, do zimy nie za bardzo były. Je wycofywałem, wycofywałem wcześniej. Zobaczcie, praktycznie od dechy do dechy zalana. Rodzina się zabezpieczyła sama. jedenastego września.
Zobaczymy, jak czerwi. O, już tu widzę na tej ramce to jest dwa, cztery, szósta ramka. Jest czerw. Czerw jest o tak o gdzieś. No i oczywiście i z tej strony też jest czerw. O, gdzieś tutaj. Może matki się rozbujały, bo brakowało, jak padało, zimno było. Powiem Wam, że będę musiał, o, tu jest na wygryzieniu czerw jeszcze, tak jak praktycznie cała ramka. I tu troszkę mniej na dole. Zobaczcie, pszczółka naprawdę fajna, spokojna. Muszę ją oznaczyć jako spokojna flamastrem i prawdopodobnie na drugi rok sprzedam część tych odkładów, znaczy już rodzin. Jest dużo pracy przy pszczołach, dużo pracy zawodowej innej i powiem Wam, że nieraz ciężko jest ogarnąć to wszystko. Yy, trzeba zmniejszyć, zmniejszyć ilość pni. Czerw kryty był z tamtej strony. Tu, tu widzę no już jajeczka, tak poskładane jajeczka w tym obrębie. Dużo propolisu jest tutaj na tych hoffmanowskich, nie wiem, czy będzie widać. O, tu widzicie. Troszkę usuwam, spada, szkoda, bo można by było ten propolis wykorzystać, wziąć ze sobą, gdzieś tam zapakować, zrobić nalewkę propolisową, antykowidową. Czyli tam było troszkę czerwiu na środku. O, tutaj widzę, że został czerw, który się wygryza. Tu, gdzie się już wygryzło, zostało zalane. Tu też wygryza się troszkę, środek zaczynają zalewać. Ale pyłku, pyłku naprawdę jest bardzo mało. Na bieżąco praktycznie idzie. Druga ramka od przodu jest zalana. Nie ma tutaj czerwiu, czyli gniazdo tutaj jest na samym środku. Można by było przesunąć troszkę. No jest pierzgi, ale też już nie ma jej tutaj za dużo. Coś tam donoszą pszczółki.
Tą ramkę, gdzie był zapas, przestawimy im, przesuniemy za czerw. Niech zaczynają od przodu. Choć ja wiem, dobra, nie będę im zmieniał ich systemu, jak tak mają. Niech sobie tak dalej pracują swoim rytmem. Dobra, składam. Może jeszcze jakieś inne rodziny, jak się uda, to pokażę. Jest ta silna rodzina. No, jedna z silniejszych odkładów. Ona troszkę złośliwa była. Nie wiem, czy to ma jakieś wytłumaczenie, że jest po prostu mocniejsza. Przejrzymy szybko może. Postawię zaraz i, i zobaczymy. Do tej też. Jestem ciekaw, jak tutaj. Fajny kamień znalazłem, ale zamiast statywu, ale mówię, to jest. Człowiek się wybierze zawsze na szybko i później jest jak jest. No coś widać. <clears throat> Kolejną usuwamy płytkę. Jest ok. Zaraz jak uzbieram jedną warstwę, zaleję. Ona z dwie godziny i będę wkładał do kolejnych rodzin. Zapach jest niesamowity. Kurczę, niesamowity zapach. Aha, miałem kraty dać tam na propolis do poławiania. A już nie będziemy nic kombinować. Ostatnia ramka. Gdzie to jest tutaj? Zalana. No mówię, czuć cukier z tyłu. I tak. Tu jest, nie wiem, czy widać, na szybko zalana. Ciężka, fajna, zalana rama. Pełniusieńka ramka. I tu czuć już i widać nawet po kolorze, że ciemny w komórkach jest ten nakrop.
Akuratnie może trafiłem na inną komórkę, bo czuć inwert. Pszczoły dostały też trochę wcześniej na z pokrzywą i tam innymi ziołami. Tą widzieliśmy? Nie wiem, czy widzieliśmy. O, tu jest czerw zasklepiony. No mówię, ten zapach cały czas się wydobywa. No i tak, tu się wygryzło i od góry już zalewają w dół. Zobaczcie, wszystko propolis, kurczę. O, upadek. No jest moja matka. Gdzie jest? Będzie widać. Gdzie ona już tu jest. O, widzicie? Ale żółta. Zobaczcie, duża matulka. No i tak na dole czerw, jak widać. Próbuję gdzieś tam szukać, ale to już jest czerw. Larwy już są tam w środku. No i tutaj jest też czerw. Tu jest też czerw. Zabiorę tą ostatnią ramkę, żeby po prostu zalewały to gniazdo konkretnie. Patrzyłem na wkładki dennicowe. To nie, by, nie było widać warozy, no ale mówię, mrówki mogły zrobić swoje. O, tu też jest czerw. Tylko co? Coś tu widziałem z pyłkiem jedną pszczołą, pszczołę, ale tutaj na tej ramce chyba nie było czerwiu i oddzielała gniazdo. Tak? Nie. Ale ciężkie ramy, ciężkie ramy. Postaram się wrzucić filmik, jak tylko wrócę. Jutro jest niedziela, muszę ogarnąć pszczoły przy domu. Zobaczymy, jak ta pogoda będzie. O, tu już sobie natargały fajnie pyłku. No i oczywiście miód. I z tej strony też jest cały zalany. O, fajnie, bez zakarmiania obeszło się. Może stracony pożytek. A jak przezimują pszczoły na wiosnę, będzie człowiek bardziej zadowolony niż z paru słoiczków miodu. Tą ramkę powinienem wycofać, bo widzę, że druty puściły. Tu mają troszkę pyłku. Nie za wiele. Nie za wiele jest wszędzie pyłku. Dobra, składam. I może jeszcze coś tam dogramy.